Do dość intrygującej obserwacji niezidentyfikowanego obiektu latającego doszło pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w górach Adirondack w stanie Nowy Jork, gdzie doprawdy czystym przypadkiem sfotografowano coś, co wygląda jak obiekt U F O. Autor zdjęcia twierdzi, że wybrał się na ryby na rzece Hudson i wraz z dwoma przyjaciółmi przybyli w tym celu w górę Adirondack. Jak twierdzą, myśleli, że znaleźli się w dziczy, ale nagle na rzece zobaczyli wielką ilość ludzi na tratwach oraz wycieczkę rowerową wzdłuż torów kolejowych. To właśnie wtedy jeden z mężczyzn zrobił zdjęcie tego tłumu i to na nim pojawiła się ta niezwykła anomalia. Jak to zwykle bywa w przypadku takich obserwacji, w tym czasie, gdy powstawało zdjęcie, świadkowie nie widzieli na niebie nic niezwykłego, ale udało się sfotografować coś, co wygląda bardzo dziwnie i znajduje się w prawym górnym rogu kadru. Jedyne co wiemy to to, iż jest to obiekt w kształcie pierścienia lecący nad mostem. A za nim znajduje się coś, co można nazwać strumieniem gazów wylotowych lub zwykłą chmurą, która ułożyła się w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Oczywiście o tym, która wersja wydarzeń wydaje się Wam bardziej prawdopodobna, napiszcie w komentarzach. To byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.